Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój umiłowany ludu, błogosławię was moją miłosierną miłością. Chodzicie w moim miłosierdziu, szukam was, jesteście moim najcenniejszym skarbem i nie chcę, aby ktokolwiek się zagubił, ktokolwiek. Ostrzegam was, ostrzegam, zachęcam do walki z pokusami, do ich przezwyciężania i do wytrwałości. Moje miłosierdzie nie zna granic, ani ras, ani języków. Kocham wszystkich mężczyzn i kobiety, wszystkich wzywam do nawrócenia. Przebaczam tym, którzy żałują za grzechy i którzy z mocnym zamiarem poprawy pełnią naszą wolę. Przyjmuję pokutnika, tego, kto uniża się, aby mi służyć, kto staje się mały, nie interesując się zaszczytami społecznymi. Czekam z całą moją miłością na tych, którzy odwracają się od ciemności, w których się pogrążyli, a potem oświecam ich, aby zrozumieli, że te formy ciemności są jednocześnie fizyczne. Zaciemniając waszą inteligencję, oślepiają was i jesteście sparaliżowani, nie wiedząc, jak się wydostać, aby odnaleźć moje światło. Ludzkość stąpa w gęstej ciemności, która zasłania to, co duchowe, a otwiera na to, co materialne, także szybko przyjmujecie to, co nie jest ode mnie. Moje miłosierdzie jest nieskończone, dzięki któremu żyjecie z wolną wolą, która została daną każdemu człowiekowi. Moje miłosierdzie jest sprawiedliwością, z miłości do tych, którzy są moi, nie dam sprawiedliwemu tego samego, co temu, kto nie żałuje z powodu głupoty lub z powodu wyboru schronienia się w szeregach zła i przynależności do nich. Każdy człowiek z własnej woli wybiera drogę, którą chce podążać. Miłosierdzie moje daje każdemu to, czego potrzebuje, aby zbliżyć się do mnie i korzystać z dobrodziejstw mojego domu. Dzieci moje wiedzą, że przyjdę jak błyskawica i wszyscy pozostaną bez słowa, aż moi rozpoznają mnie, a ci, którzy nie byli posłuszni, nie będą mieli pojęcia, co się dzieje. Mój umiłowany ludu, kary zbliżają się z każdą chwilą, aby spotkać człowieka, wojna postępuje powoli, a nawet, można powiedzieć, z lękiem. Cierpienie człowieka jest zarządzone przez ludzi i ja cierpię z tego powodu. Moja miłość jest nieskończona i nie chcę, aby moje dzieci cierpiały.
Bunt ludzki zdołał otoczyć samą ludzkość, a wy nie jesteście w stanie odejść, przeciwnie, przyłączacie się do tego buntu przeciwko mnie, a tym, który zdobywa wielką przewagę nad duszami, jest sam diabeł. Woda jest pierwiastkiem oczyszczającym, będzie jej dużo na ziemi. Wiecie, że woda jest znakiem oczyszczenia i ziemia prosi o wodę, aby ją oczyścić z tak wielkiego zła, jakie człowiek na nią sprowadza, a szczególnie z krwi niewinnych, której z każdą chwilą przybywa. Umiłowane dzieci, nie przyjmujecie moich wezwań. Uczeni kpią z wyjaśnień mojego słowa i każdy znak mojej obecności pośród was uważają za coś poza moją wszechmocą. Ach, spojrzę w oczy tym istotom, które nazywają siebie właścicielami mojego słowa. Nie odmawiam się mojemu ludowi i używam wszystkich zasobów mojej miłości, aby zachęcić grzeszników do przyjścia do mnie, aby się nawrócili. Czy nie widzicie, że ludzkość ogarnęły najbardziej niewyobrażalne i piekielne namiętności? Czy nie widzicie, jak ta ludzkość oddaliła się ode mnie, nie szanując mnie, wchodząc do moich świątyń, aby popełniać aberracje i świętokradztwa? Czy nie widzicie, jak zabrali moje świątynie, aby urządzać występy muzyki świeckiej, a mnie trzymają w tabernakulum, gdzie jestem więźniem wobec takich wykroczeń? Widzę, jak niektóre z moich dzieci zajmują strategiczne pozycje, aby móc zmylić moich, widzę, jak zaprzeczają wszystkiemu, nie zatrzymując się, aby dobrze zbadać, co jest moje, a co złego. Zaprzeczenie jest łatwym sposobem uchylania się od odpowiedzialności, którą każda osoba nabywa zgodnie ze swoim stanem. Nasza Trójca jest miłością, miłością, której nie znacie, do tego stopnia, że Ojciec mój posłał mnie, abym dał siebie samego za was, biorąc na siebie wasze grzechy. Jesteśmy miłością, tak wielką, że nie zostaniecie pozostawieni sami sobie w obliczu cierpienia. Moja matka i matka wszystkich ludzi będzie was nadal prowadzić, abyście nie cierpieli w samotności, a potem przyjdzie mój anioł pokoju, aby dać wam pokój, który antychryst będzie próbował odebrać mojemu ludowi. Nie pozostawię was samych sobie, gdyż widzę, że jesteście nieustannie oblegani przez diabła i jego zwolenników, a także przez gniew samego człowieka, który powoduje, że zło wzrasta w ludzkości.
Jesteście oblężeni, dzieci, bardzo oblężeni i podstępnie ścigani przez podstępy zła, aby skłonić was do popadnięcia w grzech. Zło buntu zostało wylane na narody, aby pośród furii protestów i przewrotów ludzie powstali przeciwko własnym braciom i siostrom. Prosiłem różnych przywódców, by poświęcili swoje kraje naszym świętym sercom, aby je wyzwolić lub zminimalizować wstrząsy społeczne, ale nie zostałem wysłuchany ani w ogóle potraktowany poważnie, tak dumny jest człowiek. Tak więc nie tylko ten, kto mnie nie słucha, będzie musiał cierpieć, ale także jego naród. Mój wierny Kościół będzie cierpiał, masoneria narzuca prawa wbrew mojej woli. Boleję nad świątyniami, które zostaną zniszczone przez rozpustę i niesprawiedliwość. Dlatego, moje dzieci, przygotujcie się odpowiednio, zmieńcie swoje życie, powróćcie na prawdziwą drogę. Przyjdźcie do mnie, a każdy zobaczy siebie, każdy osobiście, i każdy zobaczy, jak bardzo mnie kochał, jak bardzo kochał swojego brata i siostrę, jak wiele zbudował i jak wiele zniszczył. Każdy będzie badał samego siebie w miłości. Ludu mój, życie jest darem naszej miłości, dlatego wzywam was, którzy żyjecie, abyście osiągnęli zbawienie, wzywam was, abyście kochali tak, jak ja was kocham. I do tego potrzebuję stworzeń, które pragną osiągnąć dobrodziejstwa mojego domu, stworzeń o silnej intencji, stworzeń gotowych przebaczyć, stworzeń, które pragną żyć przy mnie, aby nie tylko były religijne, ale w pełni Chrystusowe, i aby mogły dać im moje świadczenia, aby żyły dopełniając mojej miłości i wypełniając moją wolę. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za tych, którzy nie wierzą, którzy mnie nie kochają i gardzą moją matką. Mój umiłowany ludu, moje miłosierdzie ostrzega was, musicie żyć bliżej mnie, powierzać się mojej najświętszej Matce, prosić o towarzystwo moich archaniołów i aniołów, którzy wam towarzyszą. Nie żyjcie dalej w samotności. Antychryst przygotowuje swoje ciche nadejście. Mój lud cierpi, jest oczyszczany, a ten żebrak miłości ostrzega was i wzywa, abyście przyszli do mnie. Mój umiłowany ludu, słuchaj wyjaśnień mojego słowa. Błogosławię was darami mojej miłosiernej miłości.
Nie chcę, abyście byli zgubieni. Moje miłosierdzie jest wylane na ludzkość, wszyscy albo je przyjmują, jak jest moją wolą, albo ignorują, jak chce szatan. Moja miłość jest dla każdego z was, Jezus.